Witam Cię serdecznie. No, nie sposób nie dowiedzieć się o Twoim wywiadzie, w którym to de facto przyjmujesz wyzwanie do walki, ale nie tyle, że przyjmujesz, ale ustalasz swoje warunki, żeby nie trzymać kibiców w niepewności, więc od razu powiem, tak, ja się zgadzam, absolutnie się zgadzam. Trener Jacek Rumiak świetnie przygotował mnie pod względem kondycyjnym, fizycznym do ostatniej walki. Dzisiaj szykujemy się do turnieju, ale nie wiadomo, jak się to teraz wszystko potoczy, gdyż no, walka z tobą jest dla mnie priorytetem. Ja przypominam sobie, jak 2 lata temu odgrażałeś mi się, że znokautujesz mnie w 10 sekund i stawiałeś na to milion. Nie wiem, czy dolarów, czy euro, czy złotych, już cholera wie. Natomiast potem, gdy to wyzwanie przyjąłem i powiedziałem, że te pieniądze przeznaczymy na cele charytatywne, to się zapadłeś pod ziemię. Dzisiaj wracasz z inicjatywą, aby ta walka się odbyła. Natomiast my nie mamy mieć żadnych logotypów sponsorów na stroju. Jak się wyraziłeś, możemy mieć tylko napis Adamek. Ja też mam mieć napis Adamek. Nie ma problemu, ja się zgodzę. Kurwa, nawet co tu napiszę Adamek z jednej strony, z drugiej. Nawet na czole sobie mogę pierdolnąć Adamek, jak chcesz. Tylko muszę wiedzieć, czy to taki ma być, tak? Czy tylko może Adamek być napisane, tak? Z tego, co się tak wyraziłeś. Nie ma problemu. Teraz tak, posłuchaj mnie uważnie. Ja się zrzekam mojej gaży na rzecz Oliwierka Pelona. Chłopczyka, któremu pomagam już od chyba drugiego roku życia. Nie mojego oczywiście, tylko tego chłopczyka. Urodził się bez rąk, bez nóg. Akurat taki traf, że kilka dni temu odezwała się do mnie jego mama, by po raz kolejny pomóż w kupieniu protez, no bo on z tych protez wyrasta. Świetnie się składa. Świetnie się składa, ponieważ ja już dzisiaj oficjalnie mówię, całkowicie zrzekam się swojego wynagrodzenia za walkę na rzecz Oliwierka Pelona i kupimy mu nowe protezy. I to jest bardzo dobra wiadomość. Druga wiadomość jest, Tomek, taka, że jesteś absolutnie prekursorem. I to nie pojedynczy, bo pierwsze, co zrobiłeś, to jako pierwszy Polak zdobyłeś tytuł Mistrza Świata w Stanach Zjednoczonych, a teraz również jako pierwszy Polak dostaniesz wpierdol za darmo. Tomek, jesteś prekursorem. Wchodzimy w to MMA. MMA, panowie, MMA. Jedziemy z robotą, żeby tam potem żadnych nie było, że tam jakiś kurwa kickboxing, że nie, MMA. Pełna walka, pełne zasady, najbardziej zbliżone do realnej walki. I co, Jacek, bierzemy się do roboty, nie?
Tak, tak.
MMA, MMA, panowie.
Pod Tomka.
Pod Tomka. No to dzisiaj już zaczynamy trening pod Tomka. Adamek!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, szykuj się.
Oczywiście organizacja, która taką walkę może zorganizować, to organizacja High League. Na dziś największa organizacja sportów walki w Polsce. Ja jestem już po rozmowach i ja przekazałem już informację włodarzom, że zrzekam się gaży na rzecz Oliwierka Pelona. Także sprawy są już ustalone, są już jasne. Wiem, że rozmawiacie, więc Tomek, szybko sprawy dogaduj, bo tu nie ma kurwa na co czekać. Ty weź mi wytłumacz, co ja na tych spodenkach mogę mieć. Adamek mogę mieć tylko? Czy mogę mieć coś jeszcze, kurwa? Czy może Marcin mogę mieć, Najman mogę mieć, czy tylko Adamek?